Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
My już słyszeliśmy Słowo Boże na tym miejscu dzisiejszego dnia. Czas dochodzi do zakończenia. Ja chciałbym jeszcze przeczytać parę fragmentów z Bożego Słowa. <clears throat> Jeden, który dzisiaj już był czytany z Ewangelii Marka, 4 rozdział i 24 werset. I rzekł do nich: baczcie na to, co słyszycie. Albo jak inny z przekładów mówi, uważajcie na to, co słuchacie. I w Ewangelii Mateusza, 25 rozdział i 24 werset. Ewangelia Mateusza, 25 rozdział i 24 werset. Wreszcie przystąpił i ten, który wziął jeden talent, i rzekł: Panie, wiedziałem o Tobie, żeś człowiek twardy, że żniesz gdzieś nie siał i zbierasz gdzieś nie rozsypywał. Bojąc się tedy odszedłem i ukryłem talent twój w ziemi. Oto masz co twoje. Odpowiadając, rzekł mu pan jego: sługo zły i leniwy, wiedziałeś, że żnę gdzie nie siałem i zbieram gdzie nie rozsypywałem. Może do tego fragmentu. Oto był pewien człowiek, który wziął talent, jakąś wartość posiadał i przyszedł i mówi: ja wiem, słyszałem, inaczej można powiedzieć, o tobie, że ty jesteś człowiekiem twardym, że ty żniesz tam, gdzie nie siałeś. I Boże Słowo mówi, że na podstawie ust twoich, na podstawie słów twoich będziesz osądzony lub usprawiedliwiony. I oto ten człowiek przyjmował coś do swojego serca, słuchał pewne informacje i on zaczął wierzyć w to, co słyszał, a później takie rzeczy na swojego Pana mówi. I mówi: ja wiem o tobie, że ty jesteś taki. Jeżeli ty dzisiaj mi to mówisz, to znaczy, że wcześniej innym to mówiłeś. Na podstawie twoich słów ja ciebie osądzę. I bracia i siostry, Słowo Boże mówi, uważajmy, co słuchamy. My powinniśmy zważać, czy to, co słyszymy, to prawda, czy to nieprawda. Powinniśmy zastanawiać się, czy to tak rzeczywiście jest, czy to z natchnienia Bożego ktoś mówi, czy może z własnego natchnienia, albo z natchnienia złego. Swojego czasu Piotr idzie do Pana Jezusa i mówi: Nie przyjdzie to na ciebie, miej litość nad sobą. A Pan Jezus mówi do niego: idź precz ode mnie, szatanie, bo jesteś mi zgorszeniem, bo nie myślisz o tym, co boskie, a o tym, co ludzkie. Dlaczego Pan Jezus mówi do Piotra: idź precz ode mnie, szatanie? Oto i Piotr usłyszał coś. Diabeł przyniósł mu jakąś myśl, on ją przyjął i on przekazywał ją dalej. I Panu Jezusowi nie podobało się to, co on mówił. On mówi: ty jesteś dla mnie zgorszeniem, bo co człowiek słyszy, czym on się napełnia, później przekazuje to dalej. I dalej czyta o dniu sądu, kiedy Pan Jezus, On będzie sądził. Mówi, że jednych postawi po lewicy, drugich po prawicy. Jednym mówi: wejdźcie do odpocznienia, błogosławieni, dlatego że byłem chory, odwiedzaliście mnie, byłem w więzieniach, odwiedzaliście mnie, byłem nagi, przyodzialiście mnie, byłem głodny, nakarmiliście mnie. A oni pytają: gdzie, Panie, kiedy my Ciebie takim widzieliśmy? Dla nich było zdziwieniem to, co oni usłyszeli. Ale Pan Jezus, On mówi inaczej do nas: cokolwiek uczyniliście jednemu z braci moich, nawet tych najmniejszych, mi uczyniliście. A do drugich mówi: idźcie na lewicę. Do kogo to mówi? Mówi: dlatego, że widzieliście mnie w potrzebach, ale nie zwróciliście uwagi na mnie. Oni znowu zdziwieni pytają: kiedy, jak? Pan Jezus tak samo im tłumaczy. Cokolwiek my robimy dla innych ludzi, szczególnie wierzących, to my robimy dla Pana Jezusa. Jeżeli my robimy zło dla kogoś, to my robimy dla Pana Jezusa to zło. A jeżeli robimy dobro, to my dla Pana Jezusa czynimy to dobro. I wiecie, wielu ludzi słyszy pewne informacje, ale nie sprawdza tych informacji i puszcza je dalej. Jeżeli to są jeszcze prawdziwe informacje, to pół biedy. Ale kiedy ludzie puszczają nieprawdziwą informację, brat na brata, na siostrę, na drugiego człowieka, to co on odpowie przed Panem Bogiem? Przecież to na Pana Boga mówimy. My powinniśmy zważać na to, co słyszymy. Czy to, co słyszymy, jest prawdą i co my wypowiadamy na drugich ludzi. I Słowo Boże, ono mówi, że my powinniśmy zważać na to. Ja pamiętam pewne świadectwo. Jeden człowiek wierzący wędził kiełbasę, uwędził około 30 kg kiełbasy i postanowił w swoim sercu, mówi: ja 1 kilogram sobie wezmę, ja jestem sam, samotny, nie mam rodziny, a 29 kilogramów oddam tam do jednej biednej, potrzebującej rodziny. On sam ze sobą tak rozmawiał. Mówi: oddam tą kiełbasę, Tam jest dużo dzieci, u nich jest potrzeba. I kiedy tak postanowił w sercu swoim, za chwilę przychodzi mu myśl, a po co ty im tak dużo oddasz, a sobie tak mało, to choć 2 kilogramy sobie zostaw. On pomyślał, mówi, no to choć 2 sobie zostawię, im 28. I wiecie, walka w tych myślach idzie dalej. W końcu myśli, oddam 25, a 5 sobie. To przecież i tak dużo, prawda? I wiecie, i tak te myśli idą, idą. W końcu postanawia 10 kilo sobie zostawić. Później mówi na pół, to przecież ja robiłem, to moje, mam prawo, pół oddam im, pół zostawię sobie. Później już 10 kilogramów im. I wiecie, kiedy doszło do 2 kilogramów, on powiedział, że 2 kilogramy tylko odda tej potrzebującej rodzinie, a sobie zostawi 28. On zrozumiał, kto wkłada to w jego serce. On wziął za telefon, zadzwonił do tej rodziny wierzących i mówi, słuchajcie, diabeł ukradł wam już 27 kilogramów kiełbasy, zostało wam już tylko 2 kilogramy. Przychodźcie czym prędzej, zanim i to wam ukradnie. W jaki sposób diabeł wykrada? On przynosi myśli. Niedobrze tak, lepiej więcej sobie, mniej drugiemu. I w końcu doszło do tego, że ten człowiek wierzący, kiedy on zobaczył na myśli swojego serca, on zrozumiał, kto w to jego serce to wkłada. On rozumie, to nie Pan Bóg włożył. Pan Bóg włożył w jego serce, aby oddać 29 kilogramów kiełbasy ludziom potrzebującym. I on powinien był tak uczynić. Ale diabeł wkłada kolejne myśli, kolejne myśli, kolejne myśli i wykrada dobry plan, który Pan Bóg włożył w jego serce. I ja chciałbym, abyśmy zwracali pilną uwagę na to, co my słyszymy. Ja pamiętam, był jeden zbór, mi opowiadali, tam był taki, no nazwijmy chórek, starsi ludzie śpiewali, starsze siostry, starszych braci. Ja już dokładnie nie pamiętam, ilu ich tam było, choć mi dokładnie opowiadano. I mówią, te starsze siostry, starsi bracia śpiewali jak umieli. No może nie wszystko im wychodziło, ale serca śpiewali. I jednego razu do tego zboru przyjechał jeden dyrygent. Kiedy on usłyszał, jak ci ludzie śpiewają, on im dosyć ostro powiedział, że oni nie umieją śpiewać, że oni źle śpiewają. On zaczął tłumaczyć, jak powinno się śpiewać. Tych starszych braci i sióstr w ogóle usunął. Mówi, wy tam gdzieś w kątku jak chcecie, to cicho śpiewajcie. A tam postanowił, mówi, ja wam pomogę, inny chór stworzymy, ładniej będą śpiewać. Wiecie, ci starsi bracia i siostry, kiedy oni usłyszeli te słowa, oni zeszli gdzieś na bok i oni przestali śpiewać tylko po cichutku gdzieś tam w kącie.
I ten brat uznał, że on takie dobre dzieło zrobił. Przecież źle śpiewali, powinni inaczej śpiewać. Ale wiecie, zajeżdża do innego zboru i tam nikt nie wiedział o jego pracy, którą on wykonał. I podczas modlitwy Bóg napełnia Duchem Świętym jedno ze swoich naczyń, podchodzi do niego i Pan Bóg mówi przez usta proroka swojego: Synu mój, a dlaczego ty rozbiłeś mój duchowy chór, który śpiewał tak, jak miłe to jest przed moim obliczem? Oto ludzie usłyszeli słowa, że oni źle śpiewają i postanowili nie śpiewać więcej. A Pan Bóg mówi, mi podobały się te pieśni. Oni śpiewali z głębi serca swojego. Postanowiłeś ludzi ładnie śpiewających, ale nie ze swojego serca. Bracie, siostro, jeżeli ty coś robisz z serca swojego, jak najlepiej umiesz Bogu, wiedz, dla Boga miła jest ta pieśń, dla Boga miłe są te uczynki. Jeśli ty robisz wszystko najlepiej jak umiesz. Ale może są ludzie, którzy lepiej to robią, ale nie z czystego serca, nie tak jak Bogu to się podoba. I czy to nazwiemy rzeczą, która miła Bogu? Pojechał do drugiego zboru, a Pan Bóg mówi, nie podoba mi się ta rzecz. Przez ciebie ludzie przestali śpiewać. W twoich uszach była to nieładna pieśń, ale przed moim obliczem to były piękne melodie. Co ty i ja dzisiaj słyszymy? Co ty i ja dopuszczasz do serca swojego? Swojego czasu Pan Jezus mówił, baczcie na to, co słuchacie. Uważajcie, co wy słyszycie. Czy Pan Bóg wam posyła te myśli? Czy może od diabła te myśli macie? Czy i tych ludzi posyła Pan Bóg? Czy może diabeł posyła tych ludzi, aby zbić wiarę w sercach narodu Bożego? I ja chciałbym jeszcze trzy króciutkie fragmenty odczytać ze Słowa Bożego. Pierwszy zapisany w Ewangelii Marka, <clears throat> 14 rozdział i trzeci werset, i od trzeciego wersetu. Ewangelia Marka, 14 rozdział i od trzeciego wersetu. <clears throat> A gdy on był w Betanii, w domu Szymona Trędowatego i siedział przy stole, przyszła niewiasta, mająca alabastrowy słoik czystego olejku nardowego, bardzo kosztownego. Stłukła alabastrowy słoik i wylała olejek na głowę jego, a niektórzy mówili z oburzeniem między sobą: na cóż ta strata olejku? Przecież można było ten olejek sprzedać drożej niż za 300 denarów i rozdać ubogim. I szemrali przeciwko niej.
Ale Jezus rzekł: zostawcie ją, czemu jej przykrość wyrządzacie? Wszak dobry uczynek spełniła względem mnie. Oto pewna niewiasta, ona za swoje pieniądze, które ona zarobiła, ci ludzie, którzy szemrali przeciwko niej, oni ani grosika nie dołożyli do tego olejku. Od siebie nic nie dali. Ale kiedy ta niewiasta uczyniła dobry uczynek względem Pana Jezusa, to znaleźli się ludzie niegodni, którzy powiedzieli takie słowa, że można było sprzedać ten olejek, można było zrobić lepiej. Wiecie, sami palcem nie kiwnęli, żeby cokolwiek zrobić dla Pana Jezusa. Ale ta niewiasta, która czyniła to na śmierć Pana Jezusa, ona zrobiła dobrą rzecz względem Pana Jezusa. Co ona otrzymała w zamian? Zamiast uznania, zamiast tego, żeby ktoś powiedział: o, znalazła się bogobojna niewiasta. Znalazła się ta, która coś dobrego dla Pana Boga postanowiła zrobić. Zamiast dobrych słów, zamiast słów wdzięczności i słów uznania, znaleźli się niegodni, którzy stali i mu szemrali tam gdzieś po kątach i mówili, można było lepiej. A sami palcem nic nie zrobili, nic nie dołożyli do tej ofiary. Jeśli można lepiej, to pokaż ty swoimi dobrymi uczynkami. Pokaż ty, jak robisz lepiej. Nie! Usta zamilkły, kiedy Pan Jezus wziął w obronę. Kto dał ci prawo tak mówić gdzieś po kątach szemrać? Pan Bóg nie dał prawa szemrać, nie dał prawa narzekać, ale dał prawo czynić dobrze. Kto zabrania tobie dzisiaj czynić dobrze? Nikt nie zabrania. Ale kiedy drudzy czynią dobrze przed obliczem Bożym, czy to powód, aby szemrać? Czy to powód, aby mówić źle? Nie. To powód, aby wielbić Pana Boga. I Pan Jezus zobaczył, szemrają przeciwko tej kobiecie i stanął w jej obronie. Przyjacielu drogi, chcesz, żeby Pan Bóg stanął w twojej obronie? Czyń dobrze dla Pana Jezusa, czyń dobrze dla wierzących, czyń dobrze dla ludzi, którzy ciebie otaczają, a otrzymasz uznanie w oczach Bożych. Ale jeśli będziesz szemrać, Pan Bóg wystąpi przeciwko tobie i powie, dlaczego tak robisz? Kto dał prawo tobie tak mówić? Ja stanę w obronie tych ludzi. Bracia i siostry, ja chciałbym jeszcze dwa fragmenty z Bożego Słowa odczytać.
Księga Kaznodziei Salomona, 4 rozdział i 4 werset. <clears throat> Księga Kaznodziei Salomona, 4 rozdział i 4 werset. Widziałem także, że wszelki trud i wszelkie powodzenie w pracy wywołuje tylko zazdrość jednego względem drugiego. To również jest marnością i gonitwą za wiatrem. I drugi fragment, również z Księgi Kaznodziei Salomona, 10 rozdział i część 10 werset. Jeżeli stępi się siekiera, a ostrza się nie naostrzy, to trzeba wytężyć siły. Korzystniejszą jednak rzeczą byłoby posłużyć się mądrością. Oto, żeby praca mogła być dobrze wykonywana, aby jeżeli człowiek chce ściąć drzewo i aby dobrze jego pracy poszło, to dobrze, aby narzędzie do pracy było odpowiednio, odpowiednio przygotowane. I w Księdze Salomona czytamy, jeżeli stępi się siekiera, a ostrza się nie naostrzy, to trzeba wytężyć siły. Ale korzystniejszą rzeczą byłoby posłużyć się mądrością, naostrzyć tą siekierę, a potem przy mniejszym wysiłku można więcej pracy wykonać. Ale czytamy drugi fragment z Bożego Słowa, gdzie Salomon mówi: widziałem także, że wszelki trud i wszelkie powodzenie w pracy wywołuje tylko zazdrość. Ja myślę, nie jeden w swoim sercu mógł położyć taką myśl. Panie Boże, ja robię dobrze dla Ciebie, a zamiast otrzymać pochwałę, na mnie źle mówią, mi zazdroszczą, przeciwko mnie występują. Po co ja mam czynić dobrze? Po co ja mam się trudzić? Może ta niewiasta, która wylała ten cenny olejek na Pana Jezusa, ona również coś usłyszała. Ale Boże Słowo mówi, baczcie na to, co słyszycie. Uważajcie na to, co słuchacie. Ta niewiasta, co ona usłyszała za dobro, które uczyniła, usłyszała, jak szemrają ludzie. I może siekiera się stępiła, może postanowiła w sercu swoim, ja więcej nie będę trudzić się dla Pana Boga. Ja więcej nie będę czynić dobra, bo im więcej ja czynię dobra, tym więcej ludzie mówią na mnie źle.
I może siekiera się stępiła, może wiara osłabła, może miłość ochłodła i człowiek postanowił w sercu swoim: ja więcej tak dobrze pracy Bożej nie będę wykonywał. Może słyszałeś nie raz, nie dwa złe słowa, jak mówią na ciebie. Przyjacielu drogi, nie pozwól, aby siekiera się stępiła. A może ty jesteś tym człowiekiem, który tępi te siekiery. Może mówisz źle na drugich, którzy się trudzą i mówisz, można było lepiej. Jeśli można lepiej, pokaż to. Jeśli można lepiej pracować, bądź przykładem dla innych. Ale nie szemraj po kątach, bo Panu Bogu to się nie podoba. Przyjacielu drogi, jeżeli ci ręce się opuszczają i mówisz, nie będę się trudził, więcej nie będę czynił tej rzeczy, która podoba się Panu Bogu, to ja chcę powiedzieć, nie czyń tak. Panu Bogu to się podoba. On bierze ciebie w obronę swoją. On mówi, dziecko moje, bacz na to, co słyszysz. Może słyszysz słowa innych ludzi i postanowiłeś, nie będę czynić dobrze, ale Pan Bóg dzisiaj mówił do ciebie, uważaj na to, co słyszysz, nie wszystko słuchaj. Słuchaj tego, co ja mówię. Czyń dobrze dla mnie. A swojego czasu Pan Bóg postawi ciebie po prawicy swojej. Ale jeżeli ty przestaniesz czynić dobrze, może będziesz mówić, ja nie łamię przykazań Bożych, ja nie czynię żadnego zła, ale Boże Słowo to nie tylko zakazy, ale Słowo Boże to również nakazy. Pan Bóg również nakazuje czynić dobrze. On zabrania czynić źle, a nakazuje czynić dobrze. Jeżeli nie będziesz czynić dobrze, to słuchaj, co Pan Bóg powiedział do tych, którzy stoją po lewicy. On nie mówi, że wy rzucaliście kamieniami na tych, którzy byli gdzieś tam w poniewierce. On nie mówi, że wy wsadzaliście do więzień, ale mówi, wy nie odwiedzaliście ludzi, którzy byli w więzieniach. Wy nie karmiliście tych, którzy byli głodni. I Pan Bóg mówi, mi tego nie uczyniliście. Ja pamiętam jednego młodzieńca. On poszedł tam naprzód wojny, gdzie ludzie walczyli. On nazywał się Dawid. I wiecie, codziennie wychodził jeden potężny człowiek. On nazywał się Goliat. On wyśmiewał szeregi Boga żywego. On naśmiewał się z Pana Boga. I wiecie, ludzie z narodu izraelskiego i w tym sam król, na którego swojego czasu była wylana oliwa pomazania Bożego. Oni słyszeli głos sam Goliata i strach przychodził w ich serce. Ja pamiętam, jeden człowiek przyszedł na nabożeństwo I po nabożeństwie jemu mówią, inni mówią, czułeś ten ciężar? A on mówi, słuchajcie, ja byłem nastrojony na inną falę. Mówi, jak na radiu, ja na potencjometr nastawiłem na łaskę Bożą. I ja na tę falę byłem nastawiony. I wiecie, zachodzi pewien młodzieniec. Tam, gdzie wojownicy słyszą głos Goliata, ale on był nastrojony na inną falę. Ci ludzie, oni uważali na głos Goliata, ale ten młody człowiek, on nie zważał na ten głos. Ten głos go w ogóle nie interesował. To nie był głos, który był dla niego przyjemny. Dla jego duszy przyjemny był głos Boży. I on nie zważał na to, co mówią inni. On nie zważał na głos Goliata. On nawet nie zważał na głos swojego starszego brata, który mówi, ja znam twoje przewrotne serce. Ty przyszedłeś tutaj tylko po to, aby przyglądać się walce. Ale wiecie, ten młody człowiek, on nie zważał na ten głos. On był uważny na to, co on słyszy. I on wiedział, to wszystko to nie Boży głos. Goliat to nie głos Pana Boga. Głos mojego brata to nie głos Pana Boga. Głos Pana Boga to ten, który ja słyszałem, kiedy biegłem za owieczkami. To głos Pana Boga. A ten Goliat nieczysty, nieobrzezany, on lży mojego Pana Boga. Wiecie, on przysłuchał się na głos Pana Boga i usłyszał głos. On otrzymał odpowiedź od Boga. On poszedł walczyć z Goliatem. Wiecie, on może uszami nie usłyszał, ale jego serce, ono usłyszało. On usłyszał od Boga odpowiedź. Nieczysty, on nie ostoi się w zgromadzeniu sprawiedliwych. On usłyszał, że Pan Bóg będzie z narodem swoim i on poszedł przeciwko temu człowiekowi. Bracia, siostry, i dzisiaj rodzi się pytanie, co dzisiaj słyszysz ty? Co dzisiaj twoje serce dopuszcza do siebie? Jaki głos dopuszczasz? Swojego czasu Piotr dopuścił głos diabelski. I Pan Jezus, On mówi, idź precz ode mnie, jesteś mi zgorszeniem. Przyjaciele drodzy, co dzisiaj my dopuszczamy do swojego serca? Może ty dzisiaj jesteś na tym miejscu jak ta niewiasta i powiedziałeś, ja więcej nie będę czynić tego, co dobre przed obliczem Boga mojego. A dzisiaj Pan Bóg mówi, nie zostawiaj dzieła mojego. To było miłe przed obliczem moim. Ja dzisiaj wstawiam się za Tobą. Czyń to, co miłe przed obliczem moim. Podobało się to mi, córko moja, synu mój. Ludzie szemrali przeciwko Tobie, ale dla mnie było to miłe.
Jeśli ty dzisiaj usłuchasz głosu tych, którzy szemrają, jeśli ty dzisiaj opuścisz swoje ręce, jeśli pozwolisz, żeby te ostrze, ono się stępiło, to ja chcę powiedzieć tobie, będzie ktoś, komu będzie smutno, a będzie nim Pan Bóg, że ludzie nie zważają na Jego głos, że ludzie nie zważają na to, co Jemu jest miłe. Co ty i ja dzisiaj zrobimy ze Słowem Bożym? Pan Jezus mówi, uważajcie na to, co słuchacie. Nie wszystko dopuszczajcie do serca swojego. Czy my dzisiaj będziemy uważali na to, co słuchamy? Czy my będziemy uważali na to, co my mówimy? Abyśmy byli błogosławieństwem dla drugich, a nie przekleństwem. Abyśmy byli zachętą, a nie zniechęceniem. Ja chciałbym tymi słowami zachęcić nas do modlitwy, abyśmy szukali Jego głosu, abyśmy szukali odpowiedzi od Pana Boga, co Jemu się podoba, co On chce, abym ja mówił i co On chce, abym ja dzisiaj przyjął do swojego serca i abym ja odszedł z tego miejsca i abym czynił dobrze, abym czynił to, co Jemu jest miłe. My czytaliśmy, wszelkie powodzenie w pracy wywołuje zazdrość. Będziesz mieć powodzenie w pracy, będzie zazdrość. Oto Dawid zrobił tyle dobra dla narodu Bożego. I idzie Saul i słyszy, jak śpiewają. Pobił Saul swój 1000, ale Dawid swoje 10 000. I zazdrość przyszła, że lepiej śpiewają o nim, o Dawidzie, niż o nim. Bracie, siostro, a jeśli Bóg powie lepiej o tobie niż o drugim, myślisz, że u ludzi nie będzie zazdrości? Myślisz, że nie będą szemrać? Myślisz, że nie będą rzucać kamieniami? Będą. W proroków Bożych rzucali, w Pana Jezusa rzucali, w apostołów rzucali i w ciebie będą rzucać. Ale nagroda będzie u Boga i zaspokoisz serce Boże, zadowolisz serce Boże, obyś ty i ja nie dał się zniechęcić, ale abyśmy byli, tak jak było dzisiaj zwiastowane, cierpliwi, znoszący przeciwności i abyśmy umieli dogodzić Bogu. Z tymi słowami chciałbym nas pozostawić i zachęcić, abyśmy skłonili kolana. Amen.